Pamiętacie jeszcze tego mema i nasz eksperyment w GTA San Andreas? No to dzisiaj sprawdzimy sobie, czy można dotrzeć do litery N na radarze w GTA 5. Tak więc usiądźcie wygodnie, a ja zapraszam do oglądania. Tak jak w San Andreas skorzystaliśmy z trybu jetpacka, tak tutaj skorzystamy sobie z NoClipa. Jego działanie jest identyczne. Skierujemy się idealnie na północ i zobaczymy, czy litera wskazująca ten kierunek jest możliwa do zdobycia. I zanim zaczniemy, chciałbym przypomnieć o pozostawieniu pod tym filmem łapki w górę i zasubskrybowaniu mojego kanału. Mógłbym tak jeszcze gadać o tym, jak bardzo lajki się dla mnie liczą i że motywują mnie one do dalszej pracy, ale pewnie to już wiecie, więc przejdźmy od razu do rzeczy. Nie, to nie jest żaden fake. To naprawdę się dzieje. Od razu mówię, że jedyne to, co mam zainstalowane, to NoClip i mod na usunięcie niewidzialnych barier. Wygląda więc na to, że w GTA 5 można bez problemu się dostać do litery N na radarze. Posiada ona dokładnie te same cechy, co wszystkie pozostałe znaczniki na mapie. Dla ciekawskich dodam, że znajduje się ona na koordynacie Y wynoszącym 25 tysięcy jednostek. Jest to jakieś 17 km od północnego wybrzeża stanu San Andreas. Jest tylko mały problem, bo mimo że udało nam się do tego znacznika dolecieć, to w zasadzie nic tutaj nie ma. Dosłownie niczego nie znajdziemy ani na powierzchni wody, ani też pod wodą, a dookoła widzimy jedynie bezkresny ocean. Cóż, przynajmniej jest to dowód na to, że litera N nie jest żadnym znacznikiem powiązanym z jakąś tajemniczą misją.
Pozostaje do wyjaśnienia jeszcze jedna kwestia. Skoro litera N znajduje się już tutaj, to co może się znajdować jeszcze dalej? Tego dowiecie się w osobnym odcinku. Póki co dziękuję wszystkim za uwagę i do usłyszenia.
Ja pierdolę. Kurwa w pale nie. Kurwa, tyle czasu kurwa zbierać jebane materiały tylko po to, żeby...